Niebieska jest wstążeczka wszyta pod podwiązkę. Nowe coś tam jest, stara jestem ja.
No to idziemy jeść.
No są teraz te karnisze, które mają właśnie maskownicę od razu w sobie.
Stres będzie przy przysiędze i przy pierwszym tańcu.
Czy mi się nie mieści pod mankiet.
No, mi też się za bardzo nie mieści. Wyciąganie tego i tak dalej.
Mój rozmiar. Tak?
No właśnie. Nie, raczej to jest
No, ja mam. A? Wojtek jesteś.
W tej łodzi życia, którą zaczynacie, tą nową rodzinę, mamy takiego kapitana, którym od dzisiaj staje się nasz Wojciech. I tutaj Wojciech dla ciebie, kapitanie. Ale ta łódź jest na tyle specyficzna, że ma dwóch kapitanów, bo drugim kapitanem naszej żeglugi będzie Katarzyna. Oni mają razem współgrać. Ma być dwóch kapitanów.
I'm the new best thing. I'm gonna be the king. I bring that ching ching ching. Yeah, I'm the new best thing. I'm the new best thing.
Nie, no nie!
'Cause I'm the new best thing. I'm the new best thing. Better than you've ever seen. I'm the new best thing. I'm gonna be the king. I bring that ching ching ching. Yeah, I'm the new best thing. I'm the new best thing.